O, blok dasz.
To zawsze jest, prawie zawsze na finał, nie?
Wiesz co? Najczęściej to na półfinał teraz te block dasha. Dobra.
No tu za szybko nie odpadną.
No nie, bo to są jakieś sigmy hardcore. Ale jakim banana rzucę na końcu?
O, jeden odpadł.
Nie, oni zasejwowali.
Aha. Nie, widzisz, jeden odpadł.
O, tutaj banan jest dobry. Patrz. Ktoś szedł. O! Widziałeś to, jak przeskoczyłem?
Mhm.
Może bananem przeskoczę. Dobry banan, zły banan. No, głupia głowa.
Zero. Dobra, dawaj teraz ja.
To ja umiem.
Jedynka, tak?